Witajcie ją bardzo gorąco. Dokładnie, pan zgadł. Marta LinkiMaster Linkiewicz! Wielkie brawa. 76 kilogramów. I czas na jej przeciwniczkę. Monika Esmeralda Godlewska! Także mieszane przyjęcie. 59 800! Dziewczyny, stańcie teraz naprzeciwko siebie. Dobrze, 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 załóż buta. O, to są drogie buty, się długo zakłada, no. Dziewczyny, face to face. Spokojnie. Widzimy wzrok pełen pogardy. Dobrze, dziewczyny, w stronę publiczności, dawajcie. Dobrze, zostańcie na wywiad, zostańcie na wywiad. Jeszcze tylko przed wywiadem chciałem zbadać, moi drodzy, hałasem. Czy według was wygra Esmeralda? Czy Linkiewicz? Esmeraldo, widzisz, publiczność ma swoje zdanie. Co zrobisz, żeby jutro zaprzeczyć ich woli?
No niech oglądają walkę i wtedy zobaczymy, no, zaprzeczą sobie sami. Tyle.
Dobrze, czy przygotowałaś coś specjalnego na swoją oponentkę? Wyższa, wyższa, cięższa. Tutaj
Słucham?
Czy przygotowałaś coś na swoją przeciwniczkę? Wyższa, cięższa? Tutaj Esmeralda mówi, żeby przeciwniczka jej nie machała włosami, bo jest poirytowana.
Słuchaj, no przygotowałam parę rzeczy, ale nie będę jej mówiła co dokładnie, żeby nie miała o tym wiedzy, tak?
Doskonale. W takim razie powiedz mi, w której rundzie skończysz jutro tę walkę?
W pierwszej nokautem Marty.
Dobrze.
Ja ją znokautuję.
Dobrze, w takim razie Marto, teraz czas na ciebie. A, tutaj jeszcze będzie tak? Coś specjalnego? Dobrze, Marto, chodź, chodź, chodź do wywiadu. No widzimy, że tutaj publiczność zgromadzona jest zdecydowanie z tobą. Co masz im do powiedzenia? Czy to ci daje dużą motywację?
Tak, to jest bardzo miłe i na pewno jutro nie zawiodę nikogo. I tyle chciałam powiedzieć. <laughs>
Dobrze, w takim razie ostatnie pytanie. Czy obijesz jej ryj, łeb, czy jedno i drugie?
No chyba muszę to zrobić, no wszyscy na to liczą, więc ryj będzie obity.
Dobrze, w takim razie jutro historia stworzy się na waszych oczach. Linkiewicz kontra Godlewska. Pierwsza walka kobiet! Wielkie brawa!